Dziś jesteśmy na spotkaniu wspólnoty Ruchu Czystych Serc w Warszawie. Tworzą ją młodzi ludzie, którzy każdego dnia walczą o czystość ich serc, czystość relacji, czystość życia. Uczą się również budować we wspólnocie relacje z Panem Bogiem. To jest podstawa tej wspólnoty. Chcemy ich dzisiaj również zapytać o to, czym w ich życiu jest adoracja, jakie przynosi owoce oraz czy warto modlić się w intencji czystości młodzieży oraz małżeństw. Serdecznie zapraszamy. Czym dla Was jest adoracja i jakie przynosi owoce i czy warto modlić się w intencji czystości młodzieży oraz małżeństw?
No, adoracja na pewno jest dla mnie taką chwilą wytchnienia po całym dniu, takim ukojeniem, kiedy mogę porozmawiać z siebie, wszystkie takie negatywne emocje wyrzucić. A czy warto? Na pewno warto.
Super, dziękuję Ci bardzo. A czy Ty możesz powiedzieć nam, czym dla Ciebie jest adoracja i jakie przynosi owoce w Twoim życiu?
Dla mnie adoracja to jest takie właśnie przebywanie z Panem Bogiem w ciszy, nawet czasami bez słów, takie po prostu trwanie w Jego obecności. Kiedy mam na przykład trudne chwile, chciałabym właśnie coś przemyśleć, zastanowić się nad różnymi sytuacjami w życiu i po prostu też podziękować, jeśli właśnie coś fajnego się przydarzyło i poprosić o potrzebne łaski.
Pięknie. A myślisz, że warto modlić się w intencji czystości młodzieży, małżeństw? Czy jest z tym problem w dzisiejszych czasach?
Wydaje mi się, że jest ogromny problem, bo jednak no właśnie, tak jak tutaj wcześniej było wspomniane na konferencji, jednak dużo osób to wyśmiewa, właśnie dbanie o czystość i jakby to nie jest teraz takie powszechne w dzisiejszych czasach. Dlatego właśnie też tutaj dołączyłam do Ruchu Czystych Serc, bo chciałabym o to dbać i o to się modlić też i za siebie, i też za innych, żeby ich tych wspierać.
Absolutnie warto, bo to jest ważne, myślę, i dla budowania małżeństw, budowania trwałych związków. A jak chodzi o adorację, no to to jest spotkanie z Panem Jezusem i właśnie okazja do takiego bliskiego pobycia razem z Nim. No, polecam.
Czym jest adoracja?
No, adoracja to według mnie to jest takie, to jest najświętszy sakrament, prawda? Jak się mówi, jest 7 sakramentów, prawda? I ten jest najświętszy, prawda? To właśnie naj, prawda? Jest najświętszy. Tak w zasadzie, no to my spędzamy czas z Panem Jezusem, prawda?
Na przykład święta Faustyna, no to miała taką, ona była święta, prawda, więc miała tą łatwość, że widziała rzeczy, których świeccy, znaczy jakby to ująć, inni wierni nie widzieli, prawda? Ona to widziała oczyma, prawda? Inne osoby to musiały to tworzyć w głowie, prawda? Przez wiarę, prawda? Nie jest to proste, ale to jest rozmowa z Panem Bogiem, z Panem Jezusem, przepraszam, z Panem Jezusem, tak.
Adoracja jest czym? No taką głęboką jednością, połączeniem z Bogiem. I każdemu generalnie polecam. I też można się wyciszyć, skupić się, a jak wiemy teraz jest problem z tym, żeby ludzie znaleźli chociaż chwilę na przemyślenia i na taką głębszą refleksję w jedności z Bogiem.
A czym dla ciebie jest adoracja?
Ale dla mnie adoracja jest przede wszystkim oderwaniem się od biegu świata. I dla mnie to jest taki moment zupełnej ciszy od pracy, od harmideru, od zmartwień. Jestem ja, Pan Jezus i reszta mnie nie obchodzi. <laughs> No.
A uważasz, że warto modlić się w intencji czystości małżeństw młodzieży w dzisiejszych czasach?
Zwłaszcza w dzisiejszych, bo jak widzimy, co dzieje się dookoła, to myślę, że to jest teraz grube pole walki duchowej i myślę, że po pierwsze warto, po drugie trzeba.
Bo mogę wam przeszkodzić, dosłownie chwilę wam zajmę. Przepraszam, trochę niemiło z mojej strony, ale mam ważne pytanie. Czym dla was jest adoracja i jakie przynosi w waszym życiu owoce?
To dla mnie adoracja jest czymś ważnym. Myślę, że jest takim spotkaniem z Panem Jezusem, takim bezpośrednim dla mnie, gdzie właśnie mogę poznać i dotknąć tego żywego Chrystusa.
Sposobem, żeby usłyszeć głos Pana Boga i Jego wolę w tym codziennym zgiełku, kiedy mogę wyciszyć się i zatrzymać na moment. I jest takim osobistym spotkaniem, gdzie jestem tylko ja i On.
A uważasz, że warto modlić się w dzisiejszych czasach w intencji czystości młodzieży i małżeństw, że jest to ważne na ten moment, w którym żyjemy?
Oczywiście, patrząc na to, co się dzieje na świecie, to uważam, że to jest jedna z najważniejszych modlitw, właśnie modlitwa o czystość. Że jest to jedna z najważniejszych wartości, o którą musimy walczyć i ja staram się codziennie właśnie modlić o to. Myślę, że każda młoda i też każda osoba w każdym wieku powinna się modlić o czystość.
Dla mnie adoracja to jest taki oddech. Oddech w tygodniu, taki spokój. I mogę powiedzieć, że rozumiem w sumie świętych, którzy się wypowiadali, znaczy mówili o tym, że jak zaczniesz adorować Chrystusa, to jest taki wciągające, że się uzależniasz. I to jest prawda. To jest prawda, bo ja często też wracając z pracy po prostu zachodzę chociażby na chwilkę poadorować Jezusa i wtedy mam takie dopełnienie dnia. No, czasem uważam, że tak jakby, no nie wiem, najfajniejsza rzecz, jaka mi się przydarzyła, to właśnie adoracja. Może to jest śmieszne, ale ja czasem tak czuję.
Dla mnie adoracja Najświętszego Sakramentu to jest Takie trwanie w przedsionku wieczności. Przypominam sobie tę scenę Starego Testamentu, kiedy Mojżesz spotyka Pana, który mówi mu: ja jestem, który jestem. I trwanie, skupianie się na tu i teraz jest jak dla mnie może nawet taką esencją tego, na czym ta wieczność polega. Czyli nie to, co będzie, nie to, co było, tylko nieustanny teraz. Pan Bóg, który jest ponad czasem i mam wrażenie, czuję, też wiem, wierzę w to, że podczas adoracji jestem bardzo blisko Niego. On do tego uwielbienia i do tej fascynacji tą wiecznością, czyli nim samym mnie zaprasza. Nawet kiedy jestem zmęczony, już nieraz słyszałem coś takiego, że nawet jeżeli w trakcie adoracji zdarza się zasnąć i powiesz, że to jest czas zmarnowany, to tak naprawdę nie jest to czas zmarnowany, bo tak naprawdę marnowanie czasu, ale razem z Panem Bogiem jest naprawdę najpiękniejszym sposobem na to, <laughs> w jaki sposób czas można marnować. Dla mnie adoracja jest też ciszą i oddawaniem siebie samego w takim stanie, w jakim jestem. Radość, euforia, smutek, cierpienie, przygnębienie, wyrzuty. Chcę takiej całkowitej szczerości tak naprawdę stawać w tym spotkaniu z Bogiem i oddawać Mu siebie, nie udawać, że jestem kimś innym, że przeżywam co innego.
Adoracja jest dla mnie najważniejszym, bo jest poznaniem Boga, miłością. Poprzez właśnie adorację Bóg mi pomaga właśnie szukać tego, co jest niedoskonałe i naprawiać te wszystkie swoje niedoskonałości. No i te właśnie błędy. I właśnie też muszę z nim rozmawiać. Nie może być tak, że tylko rozliczam się z tych wszystkich swoich błędów, tylko że tak jakby ma być relacja z nim i prosić go o wszelkie łaski. Prosić i prosić i się nigdy nie poddawać.